O, bo do nas należy to miasto.
Bo do nas miasto.
O, dokładnie tak!
Idziemy w miasto.
Sprawdzajcie to.
Dziś gośćmi, a właściwie gościniami S K kropka P L jest królowa polskiej muzyki i królowa list przebojów, czyli Maryla Rodowicz. Cleo, dzień dobry.
Cześć!
Dzień dobry.
Dziewczyny, pierwsze co mi przychodzi do głowy, nad czym się zastanawiam, to czy po tylu premierach, jakie macie już na swoim koncie, ty, Cleo, działasz w muzyce dobrych kilka lat, pani Marylo, pani ponad pięćdziesiąt, czy w ogóle odczuwa się jeszcze jakiś stres związany z wypuszczaniem nowych kawałków? Czy to jest już taki totalny luz, chill out, zabawa?
Nie, absolutnie. Z mojej strony jest stres, jest niepokój, czy się będzie podobać, bo nam się może podobać, a potem ludożerka może wypluć to.
Mhm.
Tak, ja też zgadzam się z tym, tym bardziej, że ja mam też w głowie te wszystkie osoby, które pracują na klipie, to jest cały sztab ludzi, którzy wkładają w to całe serce, więc ja się stresuję też po prostu chyba podwójnie za nich wszystkich.
Mhm.
<laughs>
No ale pierwsze opinie już są w internecie, pewnie sprawdzałyście, czy nie sprawdzałyście?
Ja chyba jeszcze nie miałam okazji.
Dzisiaj od dzisiaj, dzisiaj od rana.
Mhm.
A, dzisiaj od rana, ale widzieliśmy, że, że pozytywnie.
Ja nie wiem, nie sprawdzałam.
No tak, no właśnie też miałem to powiedzieć, że są same pozytywne, więc chyba trochę taki kamień z serca. To, co też kolejny mi się nasunęło na myśl, to wiele osób mówi, że to jest zaskakujący duet. Dla mnie i chyba dla waszych fanów nie do końca, no bo wasze drogi przecinały się na przestrzeni ostatnich lat. Wszyscy pamiętamy mega hit Pełnia, gdzie ty, Cleo, tam maczałaś swoje palce razem z Donatanem. Pamiętamy wasz, moim zdaniem, genialny występ w Opolu podczas jubileuszu pani Maryli, kiedy śpiewałyście jeszcze z Dodą
Damą być.
Tak,
piosenkę Damą Być.
Tak.
to ma być.
Więc dlaczego na ten duet musieliśmy czekać aż tak długo?
Ja myślę, że wynika to z tego, że obydwie byłyśmy mocno zajęte i gdzieś tam te drogi...
Dobrze, dobrze. Cleo gra jak szalona, po prostu gra codziennie. Gdzieś pędzi, śpi w busie.
Mhm.
<laughs>
Coś w tym jest faktycznie. No ale mimo wszystko no, gdzieś tam faktycznie ciężko było się złapać, a marzyłam o tym już od dawna, więc bardzo się cieszę, że wreszcie to doszło do skutku.
Mhm. No właśnie miałem o to też pytać, no bo domyślam się, że to jest twoje marzenie od dzieciństwa, bo pewnie całe życie dorastałaś, całe życie słuchałaś Maryli Rodowicz. Jak to jest mieć trochę taką artystyczną mamę w swojej piosence?
Tak. No, no bo Marylka jest moją mamą, music mamą, music mama.
Music mama.
Właśnie tutaj e, żeśmy stwierdziły, że to jest fajny pomysł na piosenkę,
Mama.
Mhm.
e, ale e, <laughs> nie wchodząc w masę dygresji, e, faktycznie to było zawsze moje marzenie i chyba przesiąknęłam muzyką Maryli, ponieważ e, e, moi rodzice nawet stwierdzili, że nasze głosy są bardzo, bardzo podobne na tej piosence.
Mhm.
Ja sama nie wiem, gdzie, gdzie ja się zaczynam, a gdzie się kończy Cleo.
<laughs> Okej, no tak, w sumie jest coś takiego w tym, jakby obie na pewno kolorowe, tak samo kolorowy jest teledysk. Jak dziewczyny wam się pracowało e, przy realizacji tego teledysku?
Nie no, jak zwykle y, Marylka to pełna profeska, e, więc bardzo nam się fajnie współpracowało. No i to my zawsze na y, klipach gonimy też z czasem, bo staramy się jak najwięcej scen e, nakręcić.
Mhm, mhm.
W związku z tym Marylka, przygotowałaś ile tam tych strojów?
Ja przywiozłam ze sobą z dziesięć kostiumów i ani razu nie pozwolili mi się przebrać, bo było takie tempo, albo czekałam pięć godzin na, na, na swoje wejście.
No więc no, to, to są też uroki klipów, że po prostu czasami em, sceny
Czeka się na ujęcie.
Mhm.
też czeka się na ujęcie i też staramy się ustawiać to światło i tak dalej, więc no, a masa pracy.
Tym bardziej, kiedy się robi klip do nie jednej, a dwóch piosenek aż.
Dokładnie.
To domyślam się, że to jest jeszcze więcej pracy. Pani Marylo, mam pytanie do pani, bo to już Cleo powiedziała, że jest pani ogromną fanką. Domyślam się, że kiedy jest się Marylą Rodowicz, to ma się kolejki artystów, którzy chcą z panią współpracować. Co w takim razie jest takiego urzekającego w Cleo, co sprawiło, że postanowiła pani zaśpiewać z nią w duecie, nagrać klip i nagrać aż dwie piosenki?
Yy, ja nagrałam więcej tych piosenek, tylko Cleo, nie wiem, czy, może już zapomniała, chociaż to było całkiem niedawno.
Już ja nie patrzę.
Yy, I myślę sobie zaraz, piosenka Neony, to przecież jeszcze trzy utwory nagrałam. Co się z nimi dzieje?
Dokładnie, oprócz. Dzieje się, ja myślę, że one się pojawią na twoim, na twojej płycie już.
Dzieje się. Leżą, czekają. Czekają na swój czas.
O, proszę bardzo.
Dokładnie.
Także co, co mnie urzeka w, w Cleo, tak?
Mhm.
Yy, jej ogromna muzykalność yy, i uroda.
O.
<laughs>
Słowiańska krew.
Ja się będę czerwienić.
Tak, słowiańska krew. I, ym, I to, w jaki sposób pisze teksty. Pisze świetne teksty, bardzo muzyczne.
Mhm. No właśnie, to o tym tekście też bym chciał trochę porozmawiać, bo dzisiaj wyszła w całości piosenka Dalej i w tej piosence jest mnóstwo odniesień do twórczości pani Maryli, bo jest tam i Małgośka, jest Niech żyje bal, jest Wariatka tańczy.
Tak. Od, tak, odniesień.
Powiedz mi, jak wyglądał proces w ogóle tworzenia tej piosenki? Czy to było tak, że ty sobie rozsypałaś bogaty repertuar Maryli Rodowicz i dopasowałaś, co, co się rymuje?
No ja znam repertuar Maryli, więc jak pisałam ten kawałek, to mi się te, te, te słowa, te zdania jakoś same się poukładały. No i chciałam, żeby to był tribut dla Maryli, chciałam, żeby to wszystko było opakowane w taneczne brzmienia, no i myślę, że, że się udało.
Mhm. Złote era disco.
<laughs> Dokładnie.
Tribut do Maryli, a Maryla jeszcze żyje.
Ale, to, ale nie, to tribut nie jest tylko pośmiertny.
O, oczywiście, z Legenda za życia.
Nie, legenda za życia.
Legenda za życia, dokładnie.
Poza tym ty jesteś nieśmiertelna.
No to, to prawda.
O właśnie, jakby zamrażana, teraz, teraz bardzo często odmrażana, dokładnie, jakby to jest powód inny.
Po to cię od, odmrażamy przecież.
Dzisiaj powód wywiad, ostatnio powód teledysk. Też bym chciał właśnie trochę do tego nawiązać, no bo w tym teledysku powtarza się już ten wspomniany żart o tym odmrażaniu, to powtarza się co roku w kontekście Sylwestra. Pani tego dystansu do siebie się nauczyła, czy pani go od zawsze miała?
Od zawsze miałam, gdybym nie miała, chociaż też bardzo się przejmuję swoją karierą i detalami, i żeby dobrze brzmiało na koncercie, żeby byli muzycy najlepsi z najlepszych.
Mhm.
Yy, czyli z jednej strony bardzo się staram i przejmuję, a z drugiej strony yy, nauczyłam się yy, takiego luzu, takiego, takiego myślenia, ej, Małgośka właśnie.
No ej, Małgośka.
Mhm.
Małgośka, o, da, da, odpuść, odpuść, daj.
No, dokładnie.
Rozumiem.
Weź, Małgośka.
Małgośka, weź już.
Weź, no weź.
Małgośka, weź. <laughs>
No tak, to jest najważniejsze, trzeba mieć do siebie dystans. Jakby super, że, że pani to pokazuje na każdym kroku. Też e, to, co powiedziałyście obie, że e, przemawia przez was muzyka, co też czuć w tej piosence, co czuć w właśnie w waszym repertuarze. I ty, Cleo, ostatnio zaskoczyłaś wszystkich swoim duetem z Lexi Chaplin, bo ty też jesteś, masz takie podejście bardzo nieszablonowe i lubisz współpracować z różnymi artystami.
Mhm.
I pani, pani Marylo, czy jest ktoś z tej, powiedzmy, młodej sceny muzycznej, z kim pani jeszcze chciałaby współpracować?
Tak.
No pewnie.
A kto taki?
Cała lista.
Mata, Mata.
Kto taki? Mata. Okej, czyli, czyli w takim razie Mata musi zobaczyć ten wywiad i odezwać się do pani Maryli Rodowicz.
Uwielbiam, uwielbiam go. Ale on to wie, ja mu wyznawałam miłość.
Tak, naprawdę?
Tak.
<laughs> I jaka była jego reakcja?
Wow.
Możemy się czegoś spodziewać w takim razie?
E, nie odzywał się w ogóle. <laughs>
O, ale to na pewno po tym wywiadzie się zmieni.
Dokładnie.
No być może.
<laughs> Obiecuję.
Lubię też bardzo Young Leosię.
Mata, mamy cię tutaj na celowniku. Mhm. Okej, czyli to już tak pani bardziej by chciała z rapem, widzę, że tutaj...
Nie, nie, nie. Sposób pisania tekstów.
Mhm.
O to mi chodzi. Że to jest inny, inny sposób pisania, inne pi- pisanie.
Mhm.
To jest ciągle tekst, ale jest inaczej.
Okej, rozumiem. Mhm.
No, inna wyobraźnia wędruje w jakieś tam inne zakamarki.
Mhm. Rozumiem. Pytałem ciebie kiedyś też, Cleo, o to. E, chciałbym też przy okazji zapytać, jeżeli mam okazję tutaj z panią Marylą, e, jak pani patrzy na to, że teraz bardzo się miesza świat YouTube'a z muzyką, e, że YouTuberzy nagrywają płyty, YouTuberzy nagrywają piosenki.
Mhm.
Czy to jest okej z perspektywy gwiazdy, która ma no, ogromne doświadczenie i jest wiele lat na scenie?
No, trzeba dać ludziom pożyć. No. Czasy się zmieniają, jest taka sytuacja, taka rzeczywistość. Niech sobie nagrywają.
Oczywiście.
Na zdrowie.
Okej.
Oczywiście, że tak.
Czyli gdyby Cleo znowu napisała na przykład piosenkę na płytę ekipy Friza i Friz by się odezwał do pani Maryli i powiedział: Marylka, chodź do nas, nagraj kilka wokali, to zgodziłaby się pani?
Bardzo chętnie, bo o, jak, jak obserwuję ich czasem, to tam oni się cały czas bawią.
Pewnie. Dokładnie. Marylka lubi zabawę, jestem, tak, jestem naprawdę świadkiem.
Tak. Są ludzie, którzy są smutasami i są ludzie zabawowi.
Mhm.
Trzeba się zadawać z ludźmi, którzy są weseli.
No tak,
Oczy- oczywiście.
Bo życie jest smutne.
to najważniejsze.
Dlatego tu jesteśmy.
Otóż to.
<laughs> Razem.
Otóż to. Ja tak na koniec chciałbym jeszcze zapytać o projekty, które są zaplanowane na, na kolejne tygodnie, na kolejne miesiące. Sporo zabawy, skoro jesteśmy przy zabawie, jest pewnie przy realizacji programów typu The Voice. Ty, Cleo, będziesz The Voice Kids pięć, pani, pani Marylo w The
Mhm.
Senior.
Voice Senior. Wiem, że pewnie nie możecie zbyt wiele zdradzać na temat tych projektów, no bo wiadomo, jakby czekamy na, na oficjalną premierę w telewizji. Natomiast chciałbym trochę takiego uchylenia rąbka tajemnicy. Czego możemy się spodziewać po tych sezonach?
Marylka.
No ja mam po prostu fantastycznych wykonawców.
Nie mów jakich, ale...
Nie, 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 ale po prostu świetnych.
Mm.
Mają takie wokale, a ludzie przecież yy, mają, nie wiem, <clears throat> sześćdziesiąt, załóżmy plus.
Mhm.
Może mają sześćdziesiąt, ale jak widzę czasami w internecie jest, jest zdjęcie w kostiumie kąpielowym jakiejś znanej laski i jest komentarz: ludzie, ona ma sześćdziesiąt lat i takie ciało. <laughs> I moi wykonawcy mają sześćdziesiąt lat, mają super wokale.
Mhm.
Czyli po prostu w ogóle nie ma związku z wiekiem.
Mhm.
Oczywiście, że tak.
Czyli możemy liczyć na to, że są tam przyszłe gwiazdy sceny muzycznej.
Tak. Nie, nie wiem, czy będą chcieli by, być publicznie oceniani, czy będą chcieli pójść w show biznes, <clears throat> ale fantastycznie śpiewają.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Czyli czekamy na premierę. A jak w przypadku The Voice Kids? Bo to już po raz czwarty.
Nie no, to, to jest tak, tak, po raz czwarty, ale myślę, że to jest taka właśnie niekończąca się skarbnica y, młodych talentów, zawsze mnie zaskakują i ten, ten sezon będzie naprawdę zaskakujący, tym bardziej, że troszeczkę zaczęliśmy bardziej rywalizować, oczywiście w takim wesołym y, wydaniu, bo y, każdy z nas, y, ka- z każdej drużyny wygraliśmy, czyli ja byłam pierwsza, później był Dawid, wygrał, a ostatnio chłopaki.
Mhm.
Sezony, tak, więc jest remis.
No tak, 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 faktycznie. Mhm.
No i yy, no tutaj walczymy, walczymy, ale w taki bardzo zabawny sposób w naszym stylu.
No tak, rzeczywiście, bo przez wszystkie sezony nie było nikogo, kto miałby dwóch zwycięzców, bo w pierwszym sezonie wygrała Edyta Górniak, później też rzeczywiście, więc...
Tak. Dokładnie, więc, więc jest porówno i tak trochę, trochę walczymy teraz.
Dobrze, to w takim razie na końcu, skoro też tutaj mamy niestety mało czasu, prosiłbym specjalnie dla S K P L o wykonanie neonów. Dalej to już jakby pozostawiam pole.
To, to kawałek, y, co tam robimy? Neony, dobra?
Ej, jak dalej?
Lecimy?
Nie, nie, nie to, nie to.
I niech dalej żyje bal? Dobra, to lecimy.
No to neony.
I niech dalej żyje bal, kolorowe wozy w dal. Łatwo palnik, bo w nas jest ten ogień. I niech dalej żyje bal, tańcz Małgośka, na bok żal.
Na bok żal,
Tyle lat masz, ile czujesz w sobie.
czujesz sobie.
A!
Dokładnie tyle lat masz, ile czujesz w sobie.
To nie gasną, o, bo do nas należy to miasto.
Bo do nas
O, dokładnie tak!
idziemy w miasto.
Sprawdzajcie to.
Dobrze, to co dziewczyny, dziękuję bardzo, miło się było zobaczyć.
<laughs> Dziękujemy.
Dziękuję.
Trzymam kciuki i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.